Zaczynamy jednak od najważniejszych aktualnych informacji. Prezydent Zełenski i Ukraina wykazały maksimum dobrej woli w czasie rozmów w Arabii Saudyjskiej i zgodziły się bezwarunkowo na przerwanie ognia, powiedział premier Donald Tusk po szczycie tak zwanej koalicji chętnych, czyli tych państw, które chcą silnych gwarancji bezpieczeństwa dla Kijowa i są gotowe o nie zawalczyć. Nie ma co konkretyzować tych planów, dopóki nie ma choćby wstępnych rezultatów rozmów amerykańsko-rosyjskich o realnym przerwaniu ognia. Tak wyjaśnił wczoraj Tusk. Jego zdaniem Rosjanie zaczęli stawiać nierealistyczne warunki rozejmu. Przed rozpoczęciem czwartkowych rozmów Emmanuel Macron podkreślił, że Rosja pokazuje chęć wojny i oświadczył, że Moskwa musi zaakceptować trzydziestodniowy rozejm bez warunków wstępnych. Zadeklarował także dalsze wsparcie wojskowe Francji dla Ukrainy o wartości dwóch miliardów euro. Pełna współpraca i konkretne odpowiedzi. Tak według rzecznika N I K wyglądało wczoraj przesłuchanie Mateusza Morawieckiego w Najwyższej Izbie Kontroli. Były premier, przypomnę, został wezwany na świadka i był pytany o trzy sprawy. Aferę w Getbacku, aferę w Polskim Funduszu Rozwoju i aferę w Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. W sprawie RARS-u Morawiecki był konfrontowany z zeznaniami Pawła S., czyli twórcy marki Red is Bad, jednej z głównych postaci yy, afery. Jest to patologia. Polegała głównie na niegospodarności i nadużywaniu, nie chcę powiedzieć władzy, ale nadużywaniu instytucji do tego, aby w ramach niegospodarnego zarządzania środkami wydawać pieniądze publiczne. Tak komentował po przesłuchaniu Morawieckiego rzecznik N I K u Marcin Mariański. A sam Morawiecki po wyjściu z Izby głosu nie zabrał, opuścił siedzibę bocznymi drzwiami. Ponad sześćdziesiąt pięć procent Polaków oczekuje debaty Trzaskowski-Nawrocki. Przeciwnego zdania jest piętnaście procent badanych, niespełna dwadzieścia procent nie ma w tej sprawie zdania. Tak wynika z sondażu S W Research dla Onetu właśnie. Kandydat PiSu wezwał wczoraj w Końskich, proszę sobie wyobrazić, kandydata Koalicji Obywatelskiej do debaty na temat bezpieczeństwa Polski. Zapewnił, że ewentualna dyskusja powinna odbyć się, uwaga, na neutralnym gruncie i w duchu fair play, ale oczywiście nie doprecyzował pan Nawrocki, co to znaczy dla niego ten neutralny grunt. Szef sztabu Nawrockiego, Paweł Szefernaker, napisał w tej sprawie do szefowej sztabu Rafała Trzaskowskiego, Violetty Paprockiej i zwrócił się do niej słowami: spotkajmy się nawet dziś, aby ustalić jej warunki. Paprocka potwierdziła gotowość kandydata Koalicji Obywatelskiej do dyskusji. Cytuję, uzgodnijmy szczegóły i debatujmy. Rozumiem, że niektórzy już chcą być w drugiej turze, ale przede wszystkim liczy się głos wyborców. Do zobaczenia na trasie. No i trochę o tej trasie na pewno także dziś będziemy mówić. To jest Ekspres Biedrzyckiej. Startujemy. Zapraszam.
O, udało mi się. Udało się usiąść, złapać równowagę, drodzy Państwo, i zaczynamy od Emmanuela Macrona, e, który powiedział, że do Ukrainy trafią siły reasekuracyjne. Tak to dokładnie brzmiało. Do Ukrainy będą wysyłane siły reasekuracyjne wystawione przez kilka państw. Tak powiedział po szczycie koalicji chętnych. Żołnierze mieliby trafić do Ukrainy po podpisaniu porozumienia między Ukrainą a Rosją właśnie. Macron dodał, że w najbliższych dniach do Ukrainy uda się misja francusko-brytyjska, która ma przygotować ramy zaangażowania w razie ewentualnego wysłania misji do Ukrainy. Prezydent Macron przyznał także, że nie ma obecnie jednomyślności w sprawie proponowanych przez Francję i Wielką Brytanię sił międzynarodowych, które miałyby być wysłane na Ukrainę w przypadku ewentualnego rozejmu. Zastrzegł przy tym, że jednomyślność nie jest obecnie niezbędna. Wyjaśnił także, że siły resekuracyjne mogą być rozmieszczone w miejscach o strategicznym znaczeniu w Ukrainie. Podkreślił, że te siły nie znalazłyby się na linii rozgraniczenia oddzielającej walczące strony i nie byłyby substytutem sił pokojowych nadzorujących rozejm. Ja tylko dodam, że na razie takiej koalicji, takiej misji sprzeciwia się polski rząd z Donaldem Tuskiem na czele. Francuski prezydent, wracając, powiedział także, że uczestnicy szczytu zgodzili się, że nie należy obecnie wycofywać sankcji nałożonych na Rosję, czego oczywiście domaga się Kreml. Przedstawiono także wnioski ze szczytu dotyczące tego, że współpraca i taka reprezentacja sił pokojowych objęłaby poza Wielką Brytanią i Francją także Kanadę, Turcję i Norwegię. Dodam tylko, że wczoraj w Paryżu obecny był także prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski. No i teraz komentarz premiera Donalda Tuska, który mówi o tym, że Europa straciła już wszelkie iluzje. Nie ma powodu do jakiegoś entuzjazmu i radości, bo wiadomo, jak ciężka jest sytuacja. Tak mówił po szczycie koalicji chętnych polski premier. Stwierdził, że Europa przestała być naiwna i straciła wszelkie iluzje wobec Rosji. Wszyscy mamy świadomość, że jesteśmy bezpieczniejsi, jeżeli współpraca ze Stanami Zjednoczonymi jest na najwyższym poziomie. Tak podkreślał wczoraj podczas konferencji prasowej, ale dodał, że współpraca wszystkich państw, których przedstawiciele spotkali się w Paryżu, będzie polegać na szukaniu rozwiązań, które nie zawsze są typowe. I to jest bardzo ciekawe stwierdzenie. O tym na pewno za chwilę porozmawiamy. Donald Tusk wskazał też na przedłużenie sankcji wobec Rosji i zaznaczył, że tutaj nie można liczyć na Budapeszt, czyli na Węgry rządzone przez Viktora Orbana, które oczywiście bardzo konsekwentnie wszelkim sankcjom wobec Rosji się sprzeciwiają. Zdaniem Tuska Europa się zmieniła i to być może jest jedno z najważniejszych skutków tej wojny. Straciła wszelkie iluzje, zaczęła wierzyć w potrzeby budowania własnej siły. Zrozumiała, że najlepszą gwarancją pokoju dla Polski, Europy i Ukrainy będzie nasza siła, nasza determinacja i solidarne działanie. Tak mówił Donald Tusk. I oczywiście dodawał jeszcze, że była mowa o skutecznej ochronie naszej wschodniej granicy, która jednocześnie oczywiście jest wschodnią granicą NATO i Unii Europejskiej. Jeżeli chodzi o To, co na Kremlu, no to wiadomo, że Władimir Putin zasugerował przekazanie Ukrainy, proszę Państwa, pod zarząd tymczasowy. Przed rozmowami pokojowymi, tak dzisiaj podała agencja Reutera, cytując rosyjskie media, rzecznik Rady Bezpieczeństwa Narodowego w Białym Domu oświadczył, że rządy na Ukrainie określa jej konstytucja i jej obywatele. Wypowiedź Putina padła w czasie, gdy administracja prezydenta Trumpa prowadzi osobne negocjacje i z, i z Rosją, i z Ukrainą. Sugestia dotycząca tymczasowej administracji ukraińskiej wpisuje się oczywiście w powtarzane przez Putina od dawna twierdzenia, że Zełenski nie jest prawowitym szefem państwa, odkąd w maju dwudziestego czwartego roku upłynęła jego pięcioletnia kadencja. W rzeczywistości wyborów na Ukrainie nie przeprowadzono, ponieważ obowiązujące prawo zabrania ich organizacji w czasie wojny, ale oczywiście na ten temat Putin nie mówi. Stwierdził, że administracja tymczasowa z kolei mogłaby być na Ukrainie wprowadzona pod auspicjami O N Z, Stanów Zjednoczonych, krajów europejskich i naszych rosyjskich partnerów. Miałoby to doprowadzić do wyborów i wyłonienia rządu, by następnie rozpocząć rozmowy na temat traktatu pokojowego. Ocenił też, że Trump, cytuję, szczerze chce zakończenia tego konfliktu z szeregu powodów. No ale nie odniósł się do tego, czego chce sam Putin, czy zakończenia wojny, czy nie. No może dlatego, że jest to dla nas wszystkich oczywiste. Jeśli Europa i NATO wykonają swoje zadania, zwiększymy swoje środki na obronność, to Rosja nigdy nie będzie w stanie nam zagrozić. Tak powiedział w dzisiejszym wydaniu D G P wiceszef M O N-u Cezary Tomczyk. Ocenił, że jeśli nie odrobimy zadań, to realnie mamy trzy pięć lat do momentu, gdy Rosja odbuduje swój potencjał. Wiceminister Tomczyk, pytany o to, ile mamy czasu na przygotowanie się na ewentualne zagrożenie wojną, odpowiedział, że na tym etapie wszystko jest w naszych rękach, ale że trzeba działać szybko. Jeśli Europa i NATO wykonają swoje zadania, podkreślę, bo to ważne, zwiększymy swoje środki na obronność, to Rosja nie będzie w stanie nam zagrozić nigdy. Ale jeżeli nie odrobimy zadań, to realnie mamy trzy pięć lat do momentu, gdy Rosja odbuduje swój potencjał wojskowy. Ale oczywiście był pytany także o kwestie polityczne. Cezary Tomczyk, bliski współpracownik, tego Państwu pewnie nie muszę mówić jako wytrawnym obserwatorom polskiej sceny politycznej, bliski współpracownik Rafała Trzaskowskiego, pytany był o słowa pana kandydata na stanowisko prezydenta Sławomira Mentzena, który stwierdził, że mamy zapas amunicji na ledwie kilka dni. No to Tomczyk podkreślił w odpowiedzi, że po pierwsze są to szacunki nieprawdziwe, a po drugie takie dane są tajne. Jaką wiedzę na ten temat ma Mentzen? Zerową. Nie sprawował żadnych funkcji, nie zna się na tym, a jego język przypomina retorykę rosyjską, a nie polską. Tak stwierdził Cezary Tomczyk. O ile się jednak nie mylę, Sławomir Mentzen mógł pozyskać te informacje od szefa B B N-u, który sam podobno stwierdził, że Zapas amunicji u nas wystarczyłby na kilka dni, co wzbudziło daleko idące kontrowersje, delikatnie rzecz ujmując. Jeśli chodzi o to, co mm, dzieje się w przestrzeni publicznej i komentarze w tej sprawie. Budujemy silną, odporną armię, silne i odporne społeczeństwo, tak z kolei zapewniał wczoraj minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz. M O N podpisał umowę na sto jedenaście bojowych wozów piechoty Borsuk. Kontrakt wart jest sześć i pół miliarda złotych. Oddamy głos panu ministrowi.
To, co jest na pewno sprawą, którą trzeba naprawić i polepszyć, to są zdolności produkcyjne, żeby one były jeszcze większe. Dostawy tego sprzętu będą w latach dwa tysiące dwudziestym piątym do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego, więc zobaczcie Państwo, jak długo one są rozłożone, ale tutaj te zdolności, ja wierzę, że będą się zwiększać. Też pieniądze z Unii Europejskiej, przesunięte w ramach K P O, jak również sto miliardów złotych, które pozyskamy w ramach nowych funduszy na rzecz rozwoju przemysłu zbrojeniowego w Polsce, pozwoli na to, że będzie kolejna linia Pioruna, będzie większe zdolności, mo-, mo-, większe możliwości do produkcji Borsuka.
Tyle, jeżeli chodzi o wicepremiera i ministra obrony narodowej. A teraz wracamy do kwestii prokurator Ewy Wrzosek, ponieważ jest zawiadomienie do prokuratury w sprawie ujawnienia jej danych. Ja przypomnę, że prezes UODO zawiadomił prokuraturę o niedopuszczalnym przetwarzaniu danych osobowych. Sprawa dotyczy opublikowanych na Platformie X danych prokurator Ewy Wrzosek właśnie. Mm, matki szefa Ministerstwa Sprawiedliwości Adama Bodnara oraz byłego ministra i posła do Parlamentu Europejskiego Mariusza Kamińskiego oraz posła Marka Jakubiaka. O zawiadomieniu prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych Mirosława Wróblewskiego skierowanym do prokuratury poinformował wczoraj ten urząd na swojej stronie internetowej właśnie. Jak zaznaczono, wpisy, których dotyczy zawiadomienie, zawierały między innymi imiona, nazwiska panieńskie, daty urodzenia, numery PESEL, adresy zamieszkania, stan cywilny, obywatelstwo, wykształcenie, przynależności do organizacji politycznych, imiona rodziców, ówczesne numery dowodów osobistych i wykazy znaków szczególnych oraz miejsca zameldowania, a także dane dotyczące współmałżonków. Niektóre z osób, których dane zostały ujawnione w wyżej opisany sposób, pełnią funkcje publiczne. Dlatego ich dane osobowe w określonym zakresie, imię i nazwisko są jawne i stanowią informację publiczną, jednak pozostałe informacje należą do sfery ich prywatności. Tak zaznaczył Urząd Ochrony Danych Osobowych. Ja tylko przypomnę, że wszystkie dane osobowe Ewy Wrzosek zamieściła w portalu X pani Dorota Kania. Nie pozdrawiamy. Mateusz Morawiecki, o tym już Państwu mówiłam, wczoraj stawił się w Najwyższej Izbie Kontroli. Był pytany o trzy afery, przypomnę, Getbacku, Polskiego Funduszu Rozwoju i Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. Miał być konfrontowany z zeznaniami Pawła S., czyli twórcy marki Red is Bad. Wiemy, że według N I K u dochodziło tam do licznych patologii. Wiemy też, że sam Mateusz Morawiecki przed wyjściem, wejściem do N I K u zabrał głos, porozmawiał chwilę z dziennikarzami. Jedną z tych jego wypowiedzi przypomnimy później w trakcie naszej rozmowy.
Ale już po przesłuchaniu opuścił siedzibę Izby bocznymi drzwiami i głosu nie zabierał. I na koniec jeszcze mam dla Państwa dwie informacje. Poseł PiSu Dariusz Matecki został przewieziony do szpitala onkologicznego w Radomiu. Według e, źródeł dziennikarzy stan polityka nie jest najlepszy, tu cytuję. Dariusz Matecki, przypomnę, decyzją sądu z piętnastego marca trafił na dwa miesiące do aresztu. Najpierw przebywał w areszcie na warszawskim Służewcu, później przewieziono go do Radomia, ponieważ tam znajduje się oddział szpitalny. Wtedy prokuratura informowała, że była to decyzja profilaktyczna. Wczoraj jednak Matecki został przewieziony przez funkcjonariuszy służby więziennej do szpitala onkologicznego w Radomiu. I tyle, jeżeli chodzi, drodzy Państwo, o wiedzę na temat obecnego domniemanego stanu zdrowia pana Mateckiego. Ja tylko przypomnę, że funkcjonariusze A B W zatrzymali go siódmego dnia marca w związku z zarzutami związanymi z Funduszem Sprawiedliwości i fikcyjnym zatrudnieniem w lasach państwowych. I na koniec taka ciekawostka sondażowa, ale już zza oceanu i pytanie, czy Amerykanie chcieliby przyłączyć się do Kanady, albo inaczej właściwie powinniśmy to pytanie postawić, czy Kanada powinna zostać do Stanów Zjednoczonych przyłączona? I teraz uwaga, dwadzieścia procent Amerykanów chciałoby przyłączyć swój stan do Kanady jako jej nową prowincję, a tylko dziewięć procent Kanadyjczyków chciałoby, aby Kanada stała się pięćdziesiątym pierwszym stanem U S A. Tak wynika z badań przeprowadzanych i w Stanach, i w Kanadzie właśnie. I raz jeszcze przypomnę, dwadzieścia procent Amerykanów byłoby zainteresowanych przyłączeniem do Kanady, czyli jedna piąta wolałaby być obywatelami Kanady niż Stanów Zjednoczonych. Zupełnie odwrotnie wygląda sytuacja w przypadku Kanadyjczyków. To jest tylko dziewięć procent osób, które chciałyby uzyskać obywatelstwo amerykańskie. Nie sądzę, żeby Donald Trump wiele sobie robił z tych badań, ale stwierdziliśmy, że to jest ciekawa informacja, którą Państwu opowiemy. Już za chwilę tutaj u nas w studiu Państwo redaktorstwo w cudzysłowie. Oczywiście pani redaktor Magdalena Rigamonti i pan redaktor Jacek Gądek. Za moment do Państwa wracamy.
Współpraca tych państw, które dzisiaj spotkały się w Paryżu, będzie polegała też na szukaniu takich rozwiązań, które nie zawsze są typowe. Na przykład, żeby przedłużyć sankcje wobec Rosji, a nie możemy tu prawdopodobnie liczyć na Budapeszt, no, znacie Państwo całą już tę historię, więc no, między innymi podnosiłem tę potrzebę szukania takich sposobów, metod, które pozwolą na wspólną politykę europejską wobec Rosji, nawet jeśli Węgry nie będą tym zainteresowane. Nikt od Polski nie oczekuje, żeby udowadniała jeszcze w jakiś dodatkowy sposób swoje zaangażowanie w, w, w bezpieczeństwo Europy i, i w pomoc Ukrainie. Ja z dużą satysfakcją przyjąłem słowa prezydenta Macrona, który nieponaglany bynajmniej przeze mnie Powiedział to, o czym my mówimy od dłuższego czasu, to znaczy, że pomoc Ukrainie, a więc na przykład także wysłanie wojsk na Ukrainę w celu stabilizacji pokoju, pilnowania przerwania ognia, et cetera, nie może w żaden sposób osłabić możliwości obronnych wschodniej flanki, a więc naszej granicy, granicy Litwy, Łotwy, Estonii, Finlandii z Rosją i Białorusią.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.